Cześć, z tej strony Artur z WINSHOP. Dzisiaj odpowiemy sobie na pytanie, dlaczego warto w domu mieć profesjonalny sprzęt do mycia okien. Mycie okien kojarzy nam się z czynnością, która przede wszystkim pochłania dużo czasu oraz efekty tej pracy nie zawsze są takie, jakie byśmy oczekiwali. Posiadając profesjonalny zestaw do mycia, po pierwsze zrobimy tą pracę tak, jak to powinno się zrobić, czyli bardzo dokładnie, a po drugie zaoszczędzimy czas, który jest bezcenny. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie zestaw do mycia okien od marki Pulex. Będzie to zestaw Technolite. Omówimy sobie po kolei wszystkie jego elementy. Opowiemy sobie, jak wygląda cenowo w porównaniu z innymi zestawami oraz opowiemy na koniec, dla kogo jest ten zestaw.
Wielkie dzięki, że oglądasz ten materiał. Po zminimalizowaniu ekranu filmu, gdzieś tam na dole znajduje się taki <laughs> magiczny przycisk o nazwie subskrybuj. Jeśli jeszcze go nie klikałeś, bądź klikałaś, to teraz jest to świetny moment. Dzięki temu, że go klikniesz, naprawdę pomagasz nam w rozwoju tego kanału.
W pierwszym punkcie przejdźmy sobie do ściągaczki, a konkretnie do jej uchwytu. Uchwyt jest bardzo fajny, gumowany, pewnie siedzi w ręce. Posiada zapięcie na trzy ząbki, a nie tak jak inne uchwyty do takich listew na dwa ząbki, więc tutaj moim zdaniem duży plus dla tej marki. Kolejnym elementem ściągaczki jest listwa, idealnie prosta, stalowa, o wiele bardziej sztywniejsza niż na przykład aluminiowa w zestawie Moerman Premium. Posiada tutaj takie charakterystyczne wycięcia, które właśnie chodzą te ząbki. Do tej listwy możecie użyć również innych uchwytów, na przykład uchwytu z Moermana Premium bądź uchwytu z Ungera, które potem nasz operator Wam pokaże na przebitkach. Listwa w tym modelu ściągaczki występuje w długościach od dwudziestu pięciu centymetrów do czterdziestu pięciu centymetrów. Do tego uchwytu, jeżeli ta listwa Wam się nie spodoba, możecie zamontować sobie równie dobrze inne listwy, na przykład z Ungera listwa S i S plus, listwę stalową z Moermana oraz wszystkie listwy mosiężne, jakie mamy w naszym asortymencie. Jeżeli chodzi o myjkę, to zacznijmy może najpierw od stelaża. Uchwyt również bardzo fajny, gumowany, pewnie siedzi w ręce. Stelaż też uważam, że jest wykonany bardzo solidnie. Jest dostępny w rozmiarach trzydzieści pięć i czterdzieści pięć centymetrów. Jeżeli chodzi o wkład do myjki, jest on zapinany na rzepa. Jest to mieszanka mikrofibry i włókien ścierających, które dodatkowo pomagają przy doczyszczaniu trudniejszych zabrudzeń. Z boku wkładu mamy padzik do doszorowania jakichś takich już mega cięższych zabrudzeń. Jeżeli chodzi o rozmiary wkładów, to mamy je w rozmiarach od dwudziestu pięciu do pięćdziesięciu pięciu. Ten akurat jest zielony, ale są też inne wersje, ponieważ producent raz na czas zmienia kolory po prostu tych wkładów. Teraz opowiem sobie, jak ten zestaw wypada cenowo mniej więcej w porównaniu z innymi zestawami z tej półki cenowej. Jest on na pewno tańszy, ale nie znaczy, że jest on gorszy, ponieważ często osoby, które do nas dzwonią, pytają, czy zestawem droższym lepiej umyjemy okna, a zestawem tańszym zrobimy to gorzej. Wcale nie. Ten zestaw wypada bardzo korzystnie w porównaniu cenowym, jeżeli chodzi o zestaw Moerman Premium lub zestaw z Ungera Monsoon Strip. W mojej opinii ten zestaw idealnie sprawdzi się do domowego mycia okien oraz dla osób, które zaczynają świadczyć usługi mycia okien w swoich firmach. Tym zestawem możemy pracować zarówno klasyczną techniką góra-dół, bądź przy odrobinie wprawy możemy spróbować myć nim techniką S. To tyle w dzisiejszym materiale. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się ciepło.